Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku pokażę wam moją drogę, która trwała dwa streamy do przejścia najtrudniejszego. Nie no, żartuję, oczywiście nie. Ale jednego z najbardziej klasycznych miksów demonów w grze, czyli Ultimate Demon Mix by Zobros. Ale jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Ten film został nagrany dosłownie chyba w lipcu albo w sierpniu, ale go nie wrzuciłem do tego czasu, więc to nie jest mój 26 Insane Demon, tylko to był mój 15. A także no, teraz odcinek. Myślę, że dobra, gramy od zera. Jestem prawie na 50 już. Dobra, nie będę wam spoilerował, na ilu jestem. Jak dednę, to nie powiem wam na ilu, żebyście chcieli oglądać streama. Dobra, dedłem. Nie, ja pier... No way. What? Nie. Sorry, nie, musiałem zareagować, sorry. Nie, 75. No to dobra. Czyli dzisiaj nie przeszedłem tego demona, czyli jutro kontynuacja tego czegoś. No to dobra. Przeszedłem dziś X. No spoko. A w ogóle jaki jest twój hardest? To 2 lub Clubstep, bo nie wiem, co jest cięższe. Moim zdaniem Clubstep jest dużo cięższy od Tore 2. No to Clubstep, bo na nim mam więcej attemptów niż na to. Okej. Rozważałem Jumpa z V do Nine Circles lub do Joe. Ja bym bardziej polecał do Nine Circles, bo ja sam Nine Circles przeszedłem na mojego pierwszego harda. Ja też próbuję przejść Nine Circles, ale strasznie nienawidzę wave'a do góry nogami, to jest najgorsze. No to jest trudne, według Dobra polski Korean. Dobra, w ogóle się ma Mr. Brooks. Jak gra do góry nogami niezależnie od trybu, to już widzę, że nie będzie <laughs> łatwo. Nie trudne, według mnie zależy, czy się jest dobrym na wave, jeśli tak, to Jailbreaker łatwiejszy. Lecimy. Kurde. Nie no, szkoda. What the hell? Za późno? Ej, nie no, co? Znowu za dobrze? Za dobrze podskoczyłem, nie no.
Czekaj. Czekaj. Nie no, 95 dwa razy! Wcześniej za wcześnie podskoczyłem, a teraz za późno. Okej. Zupdate'owany tytuł, bo zgryzłem drugi raz na 95. Jak jeszcze ty grasz w Geometry Dash teraz, to są 3 albo czasami 4 kliknięcia na raz. No w sensie ja tak słyszę, no bo moje i innych, nie? Więc jest 4 dosłownie na raz. Ile? Aha. Na The Nightmare są bugi? Nawet nie wiedziałem. Co? Serio? Czekaj.
GG's, let's go. Let's go, przeszedłem. No, let's go. Nice. Nice. Ile prób? 1169. Nice. Dobra, no to nice. Ile live trwa?
Dobra, także to na tyle, jeśli chodzi o moją drogę z poziomem Ultimate Demon Mix. Jest to całkiem spoko poziom, co prawda dosłownie kopiuje on części z innych poziomów, ale mi się nawet podobał, zajął mi 1169 prób i myślę, że jest to naprawdę klasyczny poziom i fajnie, że go wbiłem na mojego 15 Insane Demona. Także pamiętajcie, widzowie, o tym, że jeżeli film wam się spodobał, to możecie zostawić łapkę i suba. Także siema!